W sobotę w Magdalenowie świętowano aż dwa jubileusze: dziewięćdziesięciolecie powstania i pięciolecie reaktywowania orkiestry dętej działającej przy miejscowej jednostce O S P. Uroczystości rozpoczęły się od mszy świętej, której przewodził ksiądz Leszek Druch.
Moja, moja. W tej mszy świętej chcemy sięgnąć pamięcią do tych, którzy to dzieło Boże powołali do życia. Tych ludzi, którzy powołali kiedyś orkiestrę, tych, którzy przez całe dziesięciolecia w niej aktywnie brali udział i uczestniczyli, i tych, którzy dziś tę orkiestrę stanowicie. W tej intencji dziękczynno-błagalnej chcemy dziękować Bogu i prosić. Prosić, aby już nigdy ta orkiestra nie musiała przeżywać swojego upadku, ale przeciwnie, aby reprezentowana te, przez tak wspaniałych synów i córki, jakimi wy dzisiaj jesteście, aby mogła długie lata służyć Bogu i ludziom tutejszej wspólnoty i okolicy.
To właśnie w dużej mierze księdzu Druchowi mieszkańcy Magdalenowa zawdzięczają przywrócenie do życia orkiestry. W sobotę oficjalnie nazwano go nawet jej ojcem chrzestnym.
Ten tytuł zobowiązuje, ale sięgnę do tych czasów. No cóż, byłem proboszczem wtedy w parafii Parzno i słyszałem dużo dobrego o orkiestrze, która przed laty istniała w Magdalenowie tutaj. No później w wyniku różnych racji i losu rozleciała się. Instrumenty pozostały u ludzi, ale w sercach tych ludzi pozostało pragnienie reaktywowania tej orkiestry. To była wielka orkiestra, oni to wspaniale wspominają, jedna z lepszych tutaj w okolicy. No i te sny o potędze powróciły. Często spotykałem się z relacjami ludzi, ze wspomnieniami, że ta orkiestra była, że wspaniałą rolę tutaj pełniła i w gminie, i w parafii, i w miejscowości. I tak wpadliśmy szybko dosyć na pomysł, żeby tę orkiestrę przywrócić. Zaczęliśmy od zbierania instrumentów. Jak zauważyłem, że jest dużo chętnych i dużo ludzi wspaniałych, którzy chcieliby jeszcze grać, starsze pokolenia. Oni chcieli jeszcze grać, tylko już nie mieli na czym. Najpierw musieliśmy zebrać te instrumenty, które często gdzieś tam w komórkach, na strychach były i traktowane były przez tych, którzy na nich grali jako pamiątki rodzinne po dziadkach. Zebraliśmy te instrumenty, poddaliśmy je renowacji. Z czasem zaczęliśmy myśleć o powiększeniu ilości instrumentów. Znaleźli się młodzi chętni, którzy chcieliby grać w tej orkiestrze i ta machina zaczęła się toczyć. I toczyła się tak pięknie i skutecznie, że tych instrumentów przybywało. Znaleźli się sponsorzy. Wielokrotnie zorganizowaliśmy nawet zbiórkę ofiar od wiernych pod kościołem na potrzeby orkiestry, bo wierni tę orkiestrę pamiętali. To była wtedy jedyna orkiestra w parafii Parzno i bardzo nam jej brakowało.
Kiedy byłem proboszczem na uroczystości parafialne musiałem najmować orkiestrę. Najczęściej to była Zelowska albo Szczercowska, kiedy tutaj pracowałem. One oczywiście chętnie z radością przybywały do nas, ale co swoja, to swoja. I z czasem po prostu wszystko to poszło w bardzo dobrym kierunku. Udało nam się pięć lat temu tę orkiestrę reaktywować. Przybywało instrumentów, byli sponsorzy, którzy potrafili całkiem piękne i drogie instrumenty samodzielnie ufundować, a poza tym wierni parafii, nawet skromne ofiary, na jakie było je stać, składali na potrzeby orkiestry. I tak się to dzieło zrodziło pięć lat temu.
Ksiądz tak ciepło, ciekawie i z pasją opowiada o tej orkiestrze, że zastanawiam się, czy sam ksiądz nie próbował czasem na jakimś instrumencie się wkręcić do zespołu.
Tak się składało, że śpiewać lubię, ale, ale, ale grać to na żadnym instrumencie jeszcze nie grałem. Ale cieszę się, że dzisiaj nazwali mnie tutaj ojcem chrzestnym orkiestry. To zobowiązuje, będę o tym pamiętał.
Tak jak ksiądz Druch nazywany jest ojcem chrzestnym, tak Włodzimierz Hynek uznany został dobroczyńcą Magdalenowskiej Orkiestry. Bez jego pomocy reaktywacja zespołu byłaby dużo trudniejsza. W tym wszystkim pieniądze nie są ważne, mówi Włodzimierz Hynek. Liczy się to, że gra orkiestry cieszy mieszkańców.
Utożsamiamy się tutaj z tą orkiestrą. No jest nam niezwykle miło i niezwykle, no, powiedziałbym, jesteśmy zadowoleni, że posiadamy tą orkiestrę. Ta orkiestra uświetnia wszelkie tradycje, wszelkie, wszelkie uroczystości, które, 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 występ, które mamy do, do tutaj do wystąpienia, więc ta orkiestra zabezpiecza te, te rzeczy i to jest no, naprawdę wspaniały, wspaniała rzecz.
Chyba fajnie mieć taką świadomość, że jest tutaj orkiestra, która trafia w gusta wszystkich, że fajnie jest ich słuchać.
Myślę, że tak. Myślę, że, że dla wszystkich mieszkańców, dla, dla, dla gości przyjezdnych ta orkiestra potrafi sprawić y, wspaniałe takie warunki komfortu i słuchania, ale mówię, przede wszystkim jest to już profesjonalna orkiestra, świetnie się rozwijająca, świetnie gra, przede wszystkim bardzo młoda, perspektywiczna. No i cieszymy się, że, że, że ją mamy tutaj w naszej, w naszej parafii, w naszej gminie.
Podczas sobotnich uroczystości mogliśmy poznać ciekawą historię orkiestry O S P Magdalenów. Wszystko zaczęło się dziewięćdziesiąt lat temu, kiedy Ludwik Ludwikowski przywiózł z Parzna instrumenty dęte.
Prawie każda orkiestra zaczyna swoją działalność przy kościele. Nie inaczej jest z naszą orkiestrą. We wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Ludwik Ludwikowski przywiózł z Parzna instrumenty. Zostały one wypożyczone przez tamtejszego proboszcza, a pan Ludwikowski podjął się znalezienia kandydatów do orkiestry. Werbunek nie okazał się zbyt trudny, ponieważ wiele osób mogło w ten sposób spełnić swoje młodzieńcze marzenia, a wielu chciało po prostu spróbować. Nikogo więc nie trzeba było zachęcać do udziału w próbach, mimo że każdy miał swoje obowiązki rodzinne i utrzymywał się z pracy w gospodarstwie rolnym.
To się odrodziło tak jakby drugie serce. Od dziewięćdziesięciu lat, a pięć lat, no to powstało. A ja założycielem byłem tej straży bo w orkiestrze grałem jeszcze w tej, co dziewięćdziesięciolecie w ten czas cośmy obchodzili, to grałem, no a teraz to już, jak to mówią, w spoczynku, ale cały czas jestem przy, pod kontrolę, <laughs> tam ich jakoś jeszcze to mam, żeby dalej grali i zachęcać młodzież. Rozmawiam z proboszczami, żeby jak najwięcej młodzieży pozyskać, po szkołach się kontaktujemy, żeby ta młodzież zachęcić do tej orkiestry i żeby jak najwięcej w tej orkiestrze było, bo instrumenty jeszcze mamy w zapasie, także mogą uczestniczyć i uczyć się grać.
Orkiestra z Magdalenowa ma dziś wielu przyjaciół. Część z nich pojawiła się na sobotnich uroczystościach z prezentami.
Ja przywiozłam dla Was prezenty. Przy sobie mam tylko jeden. To jest pulpit do nut. Podobno bardzo dobrej jakości. Przyznam się, że trochę podpytywałam orkiestrę, czego im może brakuje, może im nie brakuje, ale powiedzieli, że trochę pulpitów by się przydało. Przywiozłam pięć. Cztery mam jeszcze w samochodzie, ponieważ nie mogłam się z tym zabrać. Jest to trochę ciężkie, bo jak mówię, no yy, dobrej jakości. Ja poproszę tego najmłodszego, Marcel Kapica.
Dziś, pięć lat po reaktywacji, orkiestra O S P w Magdalenowie jest prawdziwą dumą gminy Szczerców. Wójt Grzegorz Kmita jednostce z Magdalenowa poświęcił nawet publikację książkową.
To jest straż, która przyjęła mnie w swoje szeregi, zaopiekowała się mną wtedy, kiedy jeszcze nie byłem wójtem. Wdrażałem się w tej jednostce w arkana sztuki strażackiej i miałem tą przyjemność, że gdy straż wznawiała swoją działalność, mogłem to obserwować. W związku z tym za tą opiekę, za te początki straży w Magdalenowie ja jestem bardzo wdzięczny, a że mogłem oglądać tą orkiestrę i w tych zajęciach uczestniczyć w tej organizacji również, jestem bardzo również wdzięczny i czuję ogromny, ogromny sentyment, bo to na, działo się na moich oczach, ale oczywiście to, to nie moja zasługa, tylko tych osób, o których tu na uroczystości dzisiaj była y, mowa i tych, którzy przede wszystkim już niestety nie żyją, którzy tą orkiestrę założyli, którą tą orkiestrę prowadzili wiele lat temu. To ich zasługa. Ja mogłem przy tym być, to obserwować i dlatego ten sentyment jest bardzo, bardzo taki duży. Chociaż tak jak dzisiaj na uroczystości powiedziałem, mamy w gminie trzy orkiestry i nazywam te orkiestry, że to są moje orkiestry, a nie dlatego, że Że przypisuję sobie jakieś zasługi czy prawo do tego sformułowania, tylko dlatego tak mówię, ponieważ jeżeli tylko jest taka potrzeba, żeby oni byli z nami na różnych uroczystościach, żeby również straże pożarne wsparły nas, to te straże i te orkiestry z nami są. Z każdą praktycznie miejscowością i dlatego ciśnie mi się na, na usta takie sformułowanie, skoro mówi się o mnie, że jestem ojcem tej gminy, to ciśnie mi się to sformułowanie, że to są moje orkiestry i moje straże.
Jubileusz dziewięćdziesięciolecia zobowiązuje, dlatego muzycy z Magdalenowa nie spoczywają na laurach. Orkiestra chce się rozwijać, wciąż zaprasza do siebie nowych członków.
Jest trzydziestu pięciu prężnie działających członków. W wrześniu, pod koniec września planuję przyjęcia, także liczę na to, że będzie jeszcze, jeszcze więcej ludzi zasili grono naszej orkiestry. Instrumentarium, umundurowanie już jest pełne, mamy zimowe, letnie mundury, czapki, kurtki, wiadomo, to wszystko już jest dopięte na ostatni guzik. Także mogę powiedzieć, że orkiestra dzisiaj ma się bardzo dobrze.
To ten jubileusz, to dziewięćdziesięciolecie i pięciolecie reaktywacji zobowiązuje. Czego wam życzyć na następne lata?
Myślę, że ciągłej, ciągłego zapału, ciągłej pasji, no i dużo chętnej młodzieży, i nie, nie tylko młodzieży, również też starszych członków, aby cały czas ten narybek był, był nowy, no i przychylności władz, no i opatrzności Bożej.
Najlepsze życzenia orkiestrze O S P Dumie Magdalenowa składa redakcja Gminnej Telewizji. Życzymy kolejnych dziewięćdziesięciu lat sukcesów i uznania słuchaczy.